Niedzielny wieczór w miejscowości Mleczków w powiecie radomskim nagle przestał być spokojny. Około godziny 18 służby ratunkowe otrzymały zgłoszenie o pożarze zakładu masarskiego przy ulicy Przemysłowej. Już pierwsze informacje wskazywały, że sytuacja jest poważna i może wymagać dużych sił oraz środków. Po przybyciu pierwszych zastępów straży pożarnej potwierdził się najczarniejszy scenariusz. Ogień pojawił się na poddaszu budynku i bardzo szybko objął znaczną część tej kondygnacji. Według wstępnych szacunków płomienie objęły powierzchnię od 200 do 250 m2. Istniało realne zagrożenie, że pożar rozprzestrzeni się na kolejne części obiektu. Dowódcy akcji natychmiast podjęli decyzję o skierowaniu dodatkowych sił. Do gaszenia pożaru zadysponowano łącznie 20 zastępów straży pożarnej. Na miejscu pojawiły się jednostki z regionu, a także wsparcie spoza powiatu. W działaniach brał udział m.in. zastęp z JRG 6 Warszawa oraz pojazd z Komendy Wojewódzkiej PSP w Warszawie. Strażacy prowadzili intensywne natarcie gaśnicze, jednocześnie zabezpieczając pozostałe części budynku przed zajęciem ogniem. Działania utrudniała konstrukcja obiektu oraz fakt, że ogień rozwijał się w przestrzeni poddasza, gdzie łatwo o ukryte zarzewia. Każda chwila była kluczowa, by nie dopuścić do eskalacji pożaru. Po pewnym czasie udało się opanować sytuację. Ogień przestał się rozprzestrzeniać, co pozwoliło przejść do kolejnej fazy działań. Strażacy rozpoczęli dogaszanie oraz dokładne sprawdzanie pogorzeliska. Kontrolowane były miejsca trudno dostępne, w których mogło dojść do tlenia się materiałów konstrukcyjnych. Najważniejsza informacja jest taka, że w wyniku pożaru nikt nie odniósł obrażeń. Pracownicy zakładu oraz osoby przebywające w pobliżu zdążyły opuścić teren przed rozwojem ognia. Służby potwierdziły, że nie było konieczności udzielania pomocy medycznej. Akcja gaśnicza wciąż trwała jeszcze długo po opanowaniu płomieni. Strażacy koncentrowali się na pełnym wygaszeniu ognia i zabezpieczeniu budynku, aby wykluczyć możliwość ponownego zapłonu. Przyczyny pożaru nie są na razie znane i będą ustalane w toku dalszych czynności wyjaśniających. Na miejscu zdarzenia przez długi czas panowało napięcie. Intensywna praca strażaków odbywała się w trudnych warunkach, przy wysokiej temperaturze i dużym zadymieniu. Ratownicy pracowali rotacyjnie, aby uniknąć wyczerpania, a dowódcy na bieżąco monitorowali stabilność konstrukcji budynku. Istniało bowiem ryzyko osłabienia elementów nośnych poddasza, co mogło stanowić zagrożenie dla prowadzących działania. W trakcie działań strażacy wykorzystywali zarówno linie gaśnicze, jak i sprzęt do rozbiórki nadpalonych elementów konstrukcyjnych. Konieczne było miejscowe rozbieranie poszycia dachu oraz fragmentów stropu, aby dotrzeć do ukrytych zarzewi ognia. Każde takie miejsce było dokładnie polewane wodą i sprawdzane kamerami termowizyjnymi, by mieć pewność, że pożar nie odrodzi się po zakończeniu akcji. Wraz z upływem czasu sytuacja zaczęła się stabilizować. Płomienie zostały całkowicie zduszone, a działania skupiły się już wyłącznie na dogaszaniu i zabezpieczaniu obiektu.
Mimo opanowania pożaru strażacy pozostawali na miejscu, świadomi, że w tego typu obiektach ryzyko ponownego zapłonu jest realne, zwłaszcza gdy ogień obejmował dużą powierzchnię poddasza. Równolegle rozpoczęto wstępne czynności mające na celu dokumentowanie zdarzenia. Sporządzano notatki, wykonywano oględziny pogorzeliska oraz zabezpieczano miejsce do dalszych ustaleń. Dopiero po całkowitym zakończeniu akcji gaśniczej możliwe będzie dokładne określenie strat materialnych, które, jak można przypuszczać, są znaczne. Choć bilans zdarzenia nie obejmuje ofiar w ludziach, pożar zakładu masarskiego w Mleczkowie pozostanie na długo w pamięci lokalnej społeczności. To przykład, jak szybko rutynowy wieczór może przerodzić się w poważny kryzys i jak kluczową rolę odgrywa sprawne działanie służb ratunkowych. Dalsze ustalenia mają wyjaśnić, co doprowadziło do wybuchu pożaru i czy możliwe będzie zapobieżenie podobnym zdarzeniom w przyszłości.